Krakowski oddział Wspólnoty Mężczyźni Świętego Józefa włącza się w akcję wielkopostną 21 dni milczenia. Wyjaśnimy, o jakie milczenie chodzi i dlaczego może być to bardzo istotne.
W rytmie wydarzeń. Magazyn reporterów Radia Plus Kraków.
Będą przez 3 tygodnie powstrzymywać się od narzekania, od krytykowania i od korzystania z mediów społecznościowych. Krakowska Wspólnota Mężczyźni Świętego Józefa rozpoczęła akcję 21 dni milczenia. Inicjatywa jest jedną z form duchowego przeżycia Wielkiego Postu, ale także przygotowaniem do uroczystości Świętego Józefa.
Andrzej Lewek, Mężczyźni Świętego Józefa, Kraków. Tę inicjatywę podejmujemy nie pierwszy raz. 2 lata temu rozmawialiśmy w gronie odpowiedzialnych za mężczyzn Świętego Józefa, w jaki sposób przygotowywać się do uroczystości Świętego Józefa. Pomyśleliśmy sobie, że charyzmatem mężczyzn Świętego Józefa jest bardziej naśladowanie Świętego Józefa, więc pomyśleliśmy sobie, co jest takiego, co wyróżnia Świętego Józefa, i Święty Józef jest znany z tego, że na kartach Pisma Świętego trudno znaleźć jakiekolwiek jego słowo. Był takim świętym milczącym, więc skoro to jest wyróżnikiem Świętego Józefa, to może tym przygotowaniem do jego święta jest naśladowanie go w tym, żeby ograniczyć się w naszym mówieniu. Tu nie chodzi o to, że nie mówimy, bo nie moglibyśmy audycji nagrać. Natomiast myślę sobie, że mamy w genach narzekanie, krytykowanie. Bardzo łatwo jest nam oceniać innych, mówić, że my wiemy wszystko najlepiej, wszyscy inni są nie tacy. Patrząc na to, co święty Paweł napisał w liście do Efezjan, to jest 4 rozdział, werset 29. Niech nie wychodzi z waszych ust żadna mowa szkodliwa, lecz tylko budująca, zależnie od potrzeby, by wyświadczała dobro słuchającym. To jest pewien wyznacznik tego postu milczenia, że chcemy mówić tylko to, co buduje, a unikać wszystkiego tego, co jest czczą gadaniną, co jest tylko takim powtarzaniem bezproduktywnym osądów, opinii.
Państwo też zachęcają, aby podczas tych 21 dni ograniczyć media społecznościowe.
Powinniśmy, wyciszając się w tym okresie Wielkiego Postu, również unikać tych dyskusji, które toczą się w mediach społecznościowych, albo po prostu szukania jakichś takich nowinek, które niekoniecznie budują. Więc takim elementem tego wyciszenia i tej ciszy i tego przeżywania postu milczenia jest wyciszenie mediów społecznościowych. Ograniczamy to wszystko, co w takim normalnym rytmie generuje w nas taki szum medialny, który niekoniecznie jest dobry.
Dlaczego akurat 21 dni?
To było bardzo praktyczne, dlatego że inicjatywa pojawiła się 21 dni przed uroczystością Świętego Józefa, ale to są też liczby symboliczne, bo to jest 3 tygodnie, każdy tydzień to jest 7 dni, więc myślę sobie, że 21 dni to jest taki czas, który już pozwala doświadczyć tego wyciszenia, chociaż optymalnie byłoby podwoić ten czas, bo jak psychologia uczy, 6 tygodni może w nas wyprodukować nawyki.
Czy do tej akcji może dołączyć każdy? Ona została zainicjowana przez wspólnotę Mężczyźni Świętego Józefa. Automatycznie myślimy, że to mężczyźni biorą w niej udział. A co z kobietami?
Oczywiście zapraszamy kobiety. Ta mowa szkodliwa nie jest tylko męskim problemem, ale jest problemem ogólnie społecznym. Istotą tego milczenia jest słuchanie. Istotą milczenia jest to, że przestawiam się z komentowania i narzekania Na słuchanie, wsłuchanie się w potrzeby, wsłuchanie się w ludzi, którzy są wokół, a może przede wszystkim wsłuchanie się w Pana Boga, który w tym czasie Wielkiego Postu mówi do nas bardzo konkretnie, bardzo osobiście, mówi do nas tak bardzo wyraźnie, ale w tym natłoku szumu informacyjnego, w natłoku takiego pędu dnia codziennego i takim nastawieniu, że ja wiem wszystko najlepiej, nie potrzebuję nic usłyszeć, możemy po prostu zgubić ten ważny głos Boga, który chce do nas mówić.
21 dni milczenia. Nawet jeśli Państwo nie dołączą oficjalnie do mężczyzn świętego Józefa, to powstrzymać się od narzekania, krytykowania i ograniczyć trochę używanie mediów społecznościowych. Myślę, że może zadziałać, nawet jeśli nie będzie trwało 21 dni. To wyzwanie, które podjęli mężczyźni, zakończy się 19 marca. To dzień liturgicznego wspomnienia świętego Józefa.